Uwaga, uwaga! Jesteś tutaj, patrzysz, słuchasz, okej. W tym filmiku obowiązuje zasada 3P. Posłuchaj, przeczytaj, przemyśl, zanim napiszesz komentarz i o coś zapytasz. Kto nie czyta i nie słucha, ten sam sobie szkodzi. Okej, dobra, mając to za sobą, mogę oficjalnie powitać Was w pierwszym w historii kanału castingu głosowym. Filmy fabularne z figurkami tworzę od mniej więcej 2016 roku, kiedy wypuściłam krótki film Strzyga, a potem rozwinęłam tą historię w Luan i Luan 2, które są chyba jednym z moich największych sukcesów, jeżeli chodzi zarówno o oglądalność, jak i generalnie o skalę projektu, który prowadziłam. W tych filmach i wszystkich innych moich produkcjach fabularnych, które wyszły do tej pory, głosu użyczali moi przyjaciele, rodzina, generalnie osoby, których ja gdzieś szukałam na własną rękę. Tym razem, po raz pierwszy, Wy macie okazję stać się głosami moich postaci. W nadchodzącym serialu z modelami Breyer Traditional o tytule, uwaga, teraz powiem go pierwszy raz, Lunaria, kilka postaci może mieć wasze głosy. Jak to zrobić? Już wszystko tłumaczę. Filmik jest podzielony na rozdziały, więc jeżeli potrzebujecie coś przesłuchać jeszcze raz albo coś interesuje Was bardziej niż coś innego, to tutaj na tym paseczku możecie sobie kliknąć. Dwa słowa na temat samego projektu. Jest to serial, nad którym siedzę już praktycznie 2 lata. 2 lata to dużo, ale podejrzewam, że gdyby odjąć od tego moje studia, no to nie byłoby dużo mniej, pewnie z rok by mi to zajęło przygotowanie do tego momentu, w którym jestem teraz. Na ten moment mam zrobiony scenariusz, mam wybranych aktorów głosowych poza tymi kilkoma postaciami, które są na castingu i nagrywać planuję na koniec moich wakacji, czyli we wrześniu. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, a wiemy, że z tym może być różnie, są różne czynniki niezależne ode mnie, ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, za co ogromnie ja trzymam kciuki i Was też o to proszę, to może serial zacznie ukazywać się na koniec roku 2022. Może. Proszę, nie trzymajcie mnie za słowo i nie męczcie komentarzami, kiedy serial, ponieważ ja robię wszystko, co w mojej mocy, obiecuję. Setting jest podobny jak w Luan, to znaczy mamy gadające konie, mamy fantasy, ale jest to zupełnie inny świat, zupełnie inna historia, z Luan nie będzie miał nic wspólnego. Od razu zaznaczam, że serial, o ile będzie trochę mniej krwawy i będzie w nim odrobinę mniej przemocy niż było w Luan, to nadal ta przemoc, sztuczna krew i ciężkie tematy mogą się pojawiać. Więc jeżeli jest to coś, z czym nie będziecie czuć się komfortowo, to raczej odradzam angażowanie się w casting. Okej, jak wziąć udział? Na końcu tego filmiku znajdziecie planszę z postaciami. Będzie tam ich zdjęcie, podstawowe informacje i krótka informacja, jakiego głosu szukam. Natomiast gdy rozwiniecie opis filmu, znajdziecie tam link do przykładowych kwestii tych postaci i mini scenek z nimi. Waszym zadaniem będzie nagranie swojego głosu i wysłanie mi tych próbek głosowych, Żebym dzięki temu mogła przebrać i wybrać najlepszą osobę pasującą do postaci. Gorąco zachęcam do czytania tych kwestii w bardzo różny sposób, każdą po przynajmniej kilka razy, z różną intonacją, różnymi emocjami, a jeżeli macie jakiś pomysł, to nawet możecie troszeczkę zmienić tą kwestię, byleby został zachowany jej sens. Nie trzeba mieć super zdolności aktorskich, nie trzeba mieć żadnego doświadczenia. Najbardziej zależy mi na tym, żeby wasz głos pasował do postaci i było to zagrane w miarę w porządku. O tym, jak nagrać swój głos w dobrej jakości, bez specjalnego sprzętu, specjalnie zrobiłam ostatnio filmik, także zachęcam do oglądania, jeżeli ktoś z Was chce wziąć udział w castingu. Wasze nagrania możecie mi wysłać w postaci albo linku do niepublicznego filmu na YouTubie, albo w postaci zwykłego nagrania audio w jednym z tych formatów. Innych formatów nie będę brała pod uwagę. I to wysyłamy na adres mailowy lunaria.serial@gmail.com. On jest też podany w opisie. Gdyby pliki nie zmieściły Wam się w załącznik, to spokojnie można to wysłać w postaci linku do dysku Google albo innej chmury. I uwaga, super ważne! Pliki mają być wstępnie zmontowane. Bez żadnych wpadek, długich cisz, śmiechów. Po prostu chcę dostać jak najbardziej skondensowany materiał, który mogę szybko przejrzeć, bo podejrzewam, że dostanę tego po prostu dużo. Po prostu przywitanie, informacja, jaką postać chcecie teraz pokazać i kwestia, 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 kwestia. Nagrania można przesyłać do 15 sierpnia bieżącego roku do godziny 23:59 i ani minuty później. Jak ktoś się spóźni, to przykro mi, nie będę brała już tego pod uwagę. No dobra, wybieracie postać, wysyłacie mi nagrania i co dalej? Do końca sierpnia, mam nadzieję, osoby, które się zakwalifikowały do projektu, dostaną po prostu ode mnie maila zwrotnego z tą informacją. Wymagam koniecznie, żeby ktoś miał konto na Discordzie. To jest taki komunikator głosowy, na którym po prostu najłatwiej będzie nam się komunikować, rozmawiać, ogarniać pliki i tak dalej. I bardzo ważna sprawa dla osób nieletnich, które to oglądają. Jeżeli nie masz 18 lat, to będę wymagała zgody rodzica na udział w projekcie. Uwaga, uwaga! Żeby wziąć udział w castingu, nie trzeba mieć zgody rodzica. Żeby wziąć udział w projekcie, jeśli się zakwalifikujesz, trzeba. Także najlepiej porozmawiajcie z rodzicami na ten temat, żeby oni byli świadomi, że chcecie wziąć w czymś takim udział, żeby po prostu nie było potem rozczarowania, że dostaliście się do projektu, a rodzice mają coś przeciwko. Może dla niektórych z Was będzie to dziwne albo niewygodne, że trzeba o tym pogadać z rodzicami, ale to są kwestie prawne, kwestie bezpieczeństwa. Po prostu chodzi o to, żeby wasi rodzice bądź opiekunowie prawni byli tego świadomi i żeby nikt potem po publikacji serialu nie wyjeżdżał mi z groźbami typu
Proszę to natychmiast usunąć, bo nie wiedziałam, że moje dziecko jest w tym filmiku.
taką zgodę dla rodzica bądź opiekuna wraz z notatką informacyjną dla niego będę Wam też wysyłała mailowo do osób, które już się zakwalifikowały, żeby nie robić zamieszania. I do podpisania będzie również klauzula poufności. Przykro mi, nie chcę, żeby mój scenariusz przedpremierowo śmigał po internecie, po prostu żeby chronić moją własność intelektualną. Biorę ten projekt na ekstremalnie poważnie, więc zależy mi, żeby potencjalni aktorzy i aktorki również były zaangażowane w to, co robią. Nieważne, ile macie lat, naprawdę nie ma żadnego limitu wiekowego, bo już bardzo młode osoby mogą być mega zdolnymi aktorami. Natomiast ważne, żeby to była dobrze przemyślana decyzja, Zależy mi na waszej odpowiedzialności, na punktualności w wysyłaniu nagrań. I tak naprawdę to wszystko. I zanim przejdziemy do planszy z postaciami, chcę jeszcze odpowiedzieć na kilka pytań, które pojawiały się często, gdy tylko wspominałam o castingu, na przykład na moim Instagramie. Bardzo dziękuję moim obserwującym za pomoc. Także krótka seria FAQ. Czy mój wiek i moja płeć musi zgadzać się z wiekiem i płcią postaci? Nie, absolutnie nie. Płeć ani wiek aktora bądź aktorki nie musi się zgadzać z tą postaci. Najważniejszy jest dla mnie głos. Wiem, że mój kanał oglądają głównie dziewczyny i głównie młode osoby, więc nie dawałam specjalnie żadnego starszego ogiera do zagrania. Te role są już obsadzone przez moich znajomych, natomiast wiek nie ma znaczenia, zależy mi tylko na tym, żeby głos pasował do postaci. Czy mogę zgłosić się do kilku ról naraz? Tak, jak najbardziej. Możesz nawet zgłosić się i spróbować swoich sił ze wszystkimi postaciami w castingu, natomiast dostaniesz tylko jedną rolę. Czy trzeba będzie gdzieś przyjechać na nagrywki? Absolutnie nie. Bardzo dużo osób myślało, że trzeba będzie jeździć i nagrywać to u mnie. Nic z tych rzeczy. Wszystko będzie się odbywało online. Co jeśli nie uzyskam zgody rodzica? W takim wypadku przykro mi, ale nie możesz wziąć udziału w projekcie. Co jeśli mam wadę wymowy? Nic nie szkodzi, nawet jest jedna postać, u której jest to mile widziane. Wady wymowy, akcenty, specyficzne barwy głosu są bardzo mile widziane. Na jakiej zasadzie będę oceniać zgłoszenia? Na pewno nie według kolejności. Najważniejsze będą dla mnie umiejętności aktorskie, dopasowanie głosu do postaci i trochę też jakość dźwięku. Czy można zrezygnować z projektu w trakcie? Generalnie nie mam takiej mocy, żeby zatrzymać kogoś na siłę przy projekcie. Natomiast jeżeli ktoś kompletnie nie będzie się ze mną kontaktował, będzie miał olewczy stosunek do tematu i nie będzie mi wysyłał nagrań, to nie będę się niestety wahać, żeby taką osobę wyprosić z projektu. Pewnie będzie utworzona też jakaś lista rezerwowa na takie wypadki, więc proszę, odpowiedzialna decyzja. Czy muszę mieć profesjonalny sprzęt? Tak jak już mówiłam, nie trzeba. Wszystko jest w tym filmiku i nawet telefonem da się nagrać bardzo dobre nagranie. Co jeśli postać, którą dostanę, mi się nie spodoba? Jeżeli jakaś postać wybitnie Ci nie podchodzi, to po prostu nie zgłaszaj się do niej. Zależy mi, żeby postaci, które będziecie grać, nawet jeżeli to będą małe epizodyczne rulki, były dla Was ważne, bo im bardziej Wy będziecie czuć postać, tym bardziej będzie to wiarygodne i tym wyższa jakość całej produkcji. Podsumujmy sobie te wszystkie informacje. Zachęcam do brania udziału w castingu, jeżeli jesteś osobą odpowiedzialną i ogarniętą technicznie, masz 18 lat lub zgodę rodzica i chcesz po prostu spróbować swoich sił, nabrać doświadczenia w czymś nowym i po prostu przeżyć fajną przygodę. Zawsze w naszej drużynie jest mnóstwo osób z różnych środowisk, w różnym wieku i wszyscy się świetnie bawimy, robiąc te filmy. No i odradzam udział w projekcie, jeżeli nie masz zgody rodzica, sztuczna krew, fikcyjna przemoc, tematyka śmierci, traum i tak dalej jest dla ciebie zbyt ciężka i niekomfortowa. Nie wiesz, czy będziesz mieć czas, czy nie będziesz mieć czasu i czy może nie wycofasz się gdzieś tam w trakcie i nie jesteś gotowy lub gotowa na odmowę. Podejrzewam, że zgłoszeń będzie dużo, dużo więcej niż jest postaci, które mam obsadzić, więc niestety większość osób, które zgłoszą się na casting, nie weźmie udziału w projekcie. Może w przyszłości będę tych postaci dawała trochę więcej, więcej postaci głównych, natomiast na razie, jak zobaczycie na planszy, są to głównie postaci epizodyczne.
Robię otwarty casting pierwszy raz. Chcę zobaczyć, jak to pójdzie, jak to wyjdzie, bo albo szybko znajdziemy fajnych aktorów do postaci, albo będzie to dla mnie droga przez chaos i piekło i nigdy nie zrobię tego znowu. <laughs> Także zobaczymy. Okej, i jeszcze naprawdę ostatnia rzecz, zanim puszczę Wam slajdy z postaciami. Taki filmik, jak już mówiłam, robię pierwszy raz i z racji, że nie jest moim regularnym contentem, to podejrzewam, że YouTube bardzo mu zje zasięgi. Także jeżeli to dla Was nie kłopot, to będę ogromnie wdzięczna za zostawienie komentarza, łapki w górę właśnie dla podbicia tych zasięgów i udostępnienia tego filmiku, jeżeli tylko chcecie, żeby jak najwięcej osób zobaczyło, że robię casting i wszyscy, którzy chcą wziąć udział, mieli szansę to zrobić. I przy okazji od razu zapraszam też na Patronite'a, ponieważ to właśnie dzięki patronom i ich wsparciu taki projekt jak ten serial i wszystkie inne moje filmiki mają szansę powstawać. Więc jeśli chcecie mieć czynny udział w finansowaniu takiego projektu, to ciepło zapraszam na Patronite'a. Okej, teraz to naprawdę wszystko. Na planszach macie wszystkie informacje o postaciach i mała adnotacja. Jeżeli przy postaci pojawi się czerwony wykrzyknik, to jest duża szansa, że postać będzie miała coś do czynienia ze sztuczną krwią, a jeżeli pojawi się czarny, to postać będzie miała do czynienia z tematyką śmierci. Więc jeżeli to są za ciężkie dla Was tematy i zagranie takich silnych emocji będzie dla Was trudne, to raczej nie bierzcie tych postaci. Nie mogę się doczekać, żeby usłyszeć Wasze propozycje. Pamiętajcie o zasadzie 3P. Okej, miłego oglądania!